Halo, halo. Witam wszystkich oglądających, jeżeli się jakiś doczekam. A jak możecie sami zobaczyć, oczywiście dreptam sobie. Kolejna już kilkadziesiąt, nie wiem, nie zliczę, która to już wyprawa w tym sezonie ze zrzutami, ale już raczej jedna z ostatnich. Przyjechałem jeszcze sprawdzić jeden taki teren, w którym w tym roku nie byłem, ale niestety też przez te półtora godzinki się nic nie udało podnieść. Ogólnie w tym sezonie tylko, tylko albo i aż, bo, bo miewałem też w karierze sezony na pusto. Czternastaka dwa dwadzieścia i jakiś tam wieniec rogacza, tak więc nic specjalnego, ale, ale mówię, doceniam to, co, to, co się udało i co. No i do zobaczenia w przyszłym sezonie. W bagażniku już mam wędki i co? Lecimy spróbować coś, coś połowić jeszcze. Pozdrawiam.